Dany jest ostrokątny trójkąt równoramienny ABC, w którym długość boku AC jest taka sama jak długość boku BC. W tym trójkącie poprowadzono wysokość AD. Udowodnij, że kąt ACB jest dwa razy większy od kąta BAD. Od czego powinniśmy zacząć? Zauważ, że w treści zadania jest mowa o ostrokątnym trójkącie równoramiennym, w którym poprowadzono wysokość. Należy zatem zrobić rysunek. Zatrzymaj lekcję i spróbuj zrobić to samodzielnie. Następnie sprawdź, czy Twój rysunek będzie taki sam jak mój. Najpierw rysujemy ostrokątny trójkąt ABC. W tym trójkącie długość boku AC jest taka sama jak długość boku BC. W tym trójkącie poprowadzono wysokość AD. Z którego wierzchołka wychodzi ta wysokość? Z wierzchołka A. Do którego boku będzie zatem prostopadła? Do boku CB. Ten odcinek jest wysokością AD. Wysokość jest zawsze prostopadła do boku, na który pada. Rysunek gotowy. No to co mamy udowodnić? Mamy udowodnić, że kąt ACB jest dwa razy większy od kąta BAD. Gdzie znajduje się kąt ACB? Tutaj jest wierzchołek A, tutaj jest wierzchołek C, a tutaj jest wierzchołek B. To jest kąt ACB. A gdzie jest kąt BAD? Kąt BAD znajduje się w tym miejscu. Mamy zatem udowodnić, że ten kąt jest dwa razy większy niż ten kąt. Zauważ, że w treści zadania nie podano miary żadnego kąta. To oznacza, że mamy udowodnić, że w każdym ostrokątnym trójkącie równoramiennym, w którym poprowadzi się taką wysokość, ten kąt, który jest między ramionami, jest dwa razy większy od kąta, który znajduje się między wysokością a podstawą tego trójkąta. Jeszcze raz przypomnę, że mamy udowodnić, że ten kąt jest dwa razy większy od tego kąta. Czy byłoby nam łatwiej, gdybyśmy znali miarę tego kąta? Oczywiście, że tak. Możemy zatem odrobinę sobie pomóc, szacując miarę tego kąta. To jest kąt ostry, który ma na moje oko 20 stopni. Spróbujmy najpierw pokazać, że w tym konkretnym przypadku ten kąt jest dwa razy większy od tego kąta. Zauważ, że tutaj mamy do czynienia z trójkątem ABD. Tutaj mamy 20 stopni, a tutaj mamy 90 stopni. A jaką miarę ma ten kąt? Spróbuj obliczyć samodzielnie. 180 stopni odjąć 90 stopni odjąć 20 stopni to 70 stopni. Zauważ, że ten kąt jest jednocześnie kątem, który występuje w trójkącie ABC, między ramieniem a podstawą. Co wiemy o trójkącie ABC? To jest trójkąt równoramienny. To oznacza, że w tym miejscu również mamy kąt, który ma 70 stopni. Zobacz, znamy miarę dwóch kątów wewnętrznych trójkąta ABC. Czy potrafimy teraz obliczyć miarę tego kąta?
180 stopni odjąć 70 stopni odjąć 70 stopni to 40 stopni. Co to oznacza? Ten kąt jest dwa razy większy od tego kąta. Pamiętaj, że obliczenia na jednym konkretnym przypadku, czyli tutaj takim, że ten kąt ma 20 stopni, nie są dowodem. My mamy udowodnić, że niezależnie od tego, jaki kąt będzie w tym miejscu, to ten kąt będzie dwa razy większy od tego kąta. Zmażę teraz miary wszystkich kątów, które mamy na tym rysunku. W sytuacji, gdy mamy coś udowodnić, nie znając żadnych miar, to korzystamy ze zmiennych. Oznaczamy zatem miarę tego kąta grecką literą alfa. Zapisujemy zatem, niech kąt DAB równa się alfa. Udowadniając, że ten kąt jest dwa razy większy niż kąt alfa, będziemy postępowali dokładnie w taki sam sposób, jak wtedy, gdy założyliśmy, że ten kąt ma 20 stopni. Teraz ten kąt ma miarę alfa. No to skoro ten kąt ma miarę alfa, ten kąt ma 90 stopni, to jaką miarę ma ten kąt? Te trzy kąty znajdują się wewnątrz trójkąta ABD. Suma miar kątów w trójkącie wynosi 180 stopni. Miara tego kąta wynosi zatem 180 stopni odjąć 90 stopni odjąć alfa. I to zapisujemy tutaj w kroku pierwszym. Miara kąta ABD to 180 stopni odjąć 90 stopni odjąć alfa. 180 stopni odjąć 90 stopni to 90 stopni. Miara tego kąta to 90 stopni odjąć alfa. Skorzystaliśmy z tego, że znamy sumę miar kątów w trójkącie ABD, która wynosi 180 stopni. Zapiszę jeszcze na ilustracji, że miara tego kąta to 90 stopni odjąć alfa. Skoro mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym, a ten kąt jest kątem między ramieniem a podstawą i ma 90 stopni odjąć alfa, to drugi kąt między ramieniem i podstawą ma również 90 stopni odjąć alfa. Kąt BAC jest zatem taki sam jak kąt ABD, czyli ma 90 stopni odjąć alfa. Zapiszę to jeszcze na rysunku. Ten kąt ma również miarę równą 90 stopni odjąć alfa. Przeprowadzając dowód, przy każdym kroku zapisujemy, dlaczego wykonaliśmy takie obliczenia, a nie inne. W tym przypadku ten kąt jest taki sam jak ten kąt, ponieważ trójkąt ABC jest równoramienny, a miarę kąta ABD obliczyliśmy w punkcie pierwszym. Skoro wiemy, jakie miary mają te dwa kąty, to jesteśmy w stanie obliczyć miarę tego kąta, ponieważ te trzy kąty są kątami wewnętrznymi trójkąta ABC.
Miara kąta ACB, czyli tego kąta, to 180 stopni odjąć suma miar kątów ABD oraz BAC, czyli tych dwóch kątów. Korzystamy znowu z tego, że wiemy, ile wynosi suma kątów w trójkącie ABC. Wynosi ona 180 stopni, jak w każdym trójkącie. Skoro te dwa kąty mają taką samą miarę, która wynosi 90 stopni odjąć alfa, to miara kąta ACB wynosi 180 stopni odjąć 2 razy 90 stopni minus alfa. 90 stopni minus alfa znajduje się w nawiasie. Minus 2 razy 90 stopni to minus 180 stopni, a minus 2 razy minus alfa to plus 2 alfa. 180 stopni odjąć 180 stopni to 0, więc otrzymujemy 2 alfa. Do obliczeń w tym kroku skorzystaliśmy z punktów drugiego oraz trzeciego. Zapiszę to jeszcze na rysunku. Miara kąta ACB, czyli tego kąta, wynosi 2 alfa. Skoro miara tego kąta to alfa, a miara tego kąta to 2 alfa, to pokazaliśmy, że miara kąta ACB jest dwa razy większa niż miara kąta DAB. Do obliczeń skorzystaliśmy z punktu czwartego. Dokładnie to mieliśmy udowodnić. Nasz dowód jest zakończony, więc na końcu rysujemy kwadracik.